Tapetowanie to elegancka forma dekoracji wnętrz, która zyskuje na popularności. W tym materiale sprawdzimy, ile kosztuje położenie tapety. Przed przystąpieniem do tapetowania należy najpierw przygotować powierzchnię. Gruntowanie ścian i sufitów jest w cenie od 6 do 15 zł za metr kwadratowy. Jeśli konieczne jest usunięcie starej tapety, to za taką usługę trzeba dodatkowo zapłacić. Ceny zrywania starych tapet są w przedziale od 10 do 25 zł za metr kwadratowy. Przejdźmy do ceny samego tapetowania. Najczęściej można spotkać się z kosztami w okolicach 50-60 zł za metr kwadratowy. Zakres cenowy jest jednak szerszy i najtańsze oferty, jakie można spotkać, zaczynają się od 20 zł, a górna granica jest w okolicach 75 zł za metr kwadratowy. W cenie zazwyczaj jest już wliczone zabezpieczenie podłóg przed zabrudzeniem oraz demontaż i ponowny montaż gniazdek, oświetlenia i włączników. Czasami uwzględniony jest też koszt kleju i gruntu. Tapetowanie nietypowe np. sufitów, pod schodami, w łazience, na klatce schodowej jest wyceniane drożej. Zazwyczaj cena przy takich realizacjach jest wyższa od 20 do 50%. Podobnie jest w przypadku prac realizowanych z wykorzystaniem rusztowania na wysokości powyżej 3 metrów. Od 10 do 30% więcej trzeba zapłacić, gdy tapety wymagają cięcia przez dwa, czyli nie mają fabrycznego łączenia, będą kładzione w poziomie lub zlecenie jest realizowane poza standardowymi godzinami pracy. Dodatkowa opłata może zostać pobrana również za demontaż i ponowny montaż telewizora, kaloryfera czy kinkietów. Przyklejanie fototapet jest wyceniane od 40 do 70 zł za metr kwadratowy. Tapetowanie drzwi to koszt od 200 do 500 zł za sztukę. Tapetowanie wokół okien i drzwi jest doliczane do powierzchni ściany. Wszystkie podane ceny są kwotami netto i należy doliczyć do nich podatek VAT. Jeśli chcesz zapoznać się z ofertami w swojej okolicy, to w opisie pozostawiam przydatne linki. Napisz w komentarzu, ile zapłaciłeś za tapetowanie ścian w swoim domu. Zobacz też inne wyceny i pamiętaj, aby zasubskrybować kanał.